Elegancja, Francja, nowy wpis do Pokédexu. Stop. Zapomniałem, że dzisiaj jest Alola. Zobaczmy, co nowego w nowym sezonie. Jaki będzie mój pierwszy Pokémon z regionu Alola? Przekonajmy się. Odzumujmy. Odbierzmy zadanie od profesora. Witaj, Hikomikos, świetny news. Mam tutaj Pineapple Juice i co? Wow, wow! Zobaczcie, Litten jako pierwszy Pokémon starter z regionu Alola, osiemset osiemnaście C P. Rzucę mu od razu Pineapple Berry. I podkręcimy sobie tutaj na ultra. Cyk. Myślałem, że będzie nieco trudniej złapać startery, powiem wam szczerze. <laughs> I za pierwszym razem siadł. Nice. Elegancja, Francja, nowy wpis do Pokédexu. siedemset dwudziesty piąty numer. I co? Sprawdźmy appraisal. Zobaczcie w ogóle, jakie duże ma C P. To będzie ko-, wykokszony. Ja go sobie ustawię chyba na body teraz. I jeszcze oprócz tego, zobaczcie, mamy tutaj pikipki. Dwa pikipki. Jeden dwieście pięćdziesiąt cztery, no to chyba będzie go najłatwiej yy, ewoluować, bo do niego cukierki nie będą potrzebne w aż tak dużej ilości, yy, tylko po prostu to jest P J z Aloli. Tak w skrócie mówiąc. Dobra, kolejny wpisik do Pokédexu. No takie, powiem wam, polowanie to ja uwielbiam. Siedzę sobie w domku, Pokemony się respią. Ja zapomniałem w ogóle o tym, że teraz się <laughs> miał pojawić ten sezon Aloli. I Popplio. Popplio będę chciał zgarnąć, bo to jest kochany Pokemon. Zobaczcie. Popplio, Popplio! Dobra, tutaj kolejny siedzi. Widzicie, niedługo ewolucja. Na radarze mamy również Popplio, mamy Rowleta, mamy Yungoos'a. No, pełno Pokemonów. A na rajdzie czy jest Tapu Koko? Oczywiście, że tak. Zobaczmy, jak on wygląda. Może zrobimy jednego zdalnie? Albo poczekam, aż mnie ktoś zaprosi. Chyba tak, chyba tak by było najlepiej, jakbym poczekał, aż mnie ktoś zaprosi. No to co? Obczajcie sobie koniecznie unboxing Leafeon V-Star Boxa, jak i również tutaj Glaceon V-Star Boxa, które dostałem od sklepu pokemon shop kropka p l. Będzie więcej unboxingów, również booster boxów. Więcej informacji niebawem, możecie sobie obczaić preordery dostępne na stronie, a ja idę dalej polować na startery z regionu Alola. Widzicie? Ha, widzicie? Nie trzeba wychodzić z domu. Same Pokemony do mnie przychodzą dzisiaj. Także Yungoos, nowy kolega do Pokédexu również. Witam w drużynie. I nowy wpisik. Przekozacko. Kolejny Pokemon do Pokédexu. I zobaczcie, on ewoluuje tylko podczas dnia. Hmm.
To jeszcze brakuje nam Rowleta i Popplio. No ale to Tapu Koko też przy okazji. Zaraz będę robił Shiny Hunting w Legends Arceus. A tu Rowlecik. I to jeszcze z Weather Boostem. dwieście czterdzieści jeden C P. Ultra Ball, żeby tylko nie uciekł. Skoro on tak skacze. No i mamy. Na wpisik do Pokédexu. I V-kę sprawdzimy. Dobra, to co, łapiemy dalej. Yy, Popplio jeszcze został do zdobycia i... Dobra, słuchajcie. Właśnie skończyłem pakować Mystery Boxa dla mojego widza. Zobaczcie, co mu przygotowałem w boksie za czterysta złotych. To miał być box z zabawkami, figurkami, bez kart. Taki był request. Więc zaczynamy boksa od pudełka na karty, czy to na jakieś drobne rzeczy na biurko. Metalowy Premier Ball. Tutaj jest jeszcze Master Ball pluszak. Wszystko na licencji Tomy, oryginalne produkty. Tutaj jest natomiast Pokeball pluszak. Także to wszystko zaczyna boksa. Miała być też zabawka, pluszak, więc tutaj pluszak na dwudziestolecie Genesect. Wkładamy do środka. Jest też coś z nowszej generacji, mianowicie Grookey, starter z regionu Galar, także wędruje do paczki. Miały być też zabawki, więc dorzucam tutaj figurkę Pichu oraz Komala z regionu Alola. Nie zabraknie również naszego Pikachu. Jest też Salandit, tutaj również wersja z Tomy, na licencji wszystko. Do tego Lycanroc, forma zmierzchu, czy tam północy, Midnight. Już zapominam, jak się te nazwy nazywają. Jest też kubek Hikomikos. Zapakowałem go w folię, bo staram się bezpiecznie zapakowywać paczki, a to rozpakuję na potrzebę filmu z logo Hikomikos. Było kilka wersji tych kubków, akurat to jest wersja z dwa tysiące dwudziestego roku, jeszcze z pierwszej kolekcji. Potem to zapakuję z powrotem w folię. Mini powerbank, no to taki bardziej gratis do tej paczki. Tutaj dwie pocztówki z Charizardem. Paczka stu koszulek na karty. Tutaj te wyrzutnie, co Wam pokazywałem na streamie, że do każdego boksa również będzie wyrzutnia. To jest na przykład z Magmarem. Smyczka, Hikomikos, kolekcjoner i gracz. Do boksa wędruje również playmata z Mega Garchompem. Tutaj taki bulk kart, nie wiem ile ich jest, cała garść, masa różnych kart. No i jeszcze rękawiczki takie tutaj do smartfona.
Yy, długopisik Hikomikosa, gadżecik, yy, garstka krówek i zobaczcie, jeszcze tutaj znalazłem z kolekcji przypinki Hikomikosa, Snorlax Hikomikosa, tutaj gdzie ta Lugia, I Love Tazo i tak dalej, i tak dalej. Pokonał mnie dziś jakiś nowy, tak samo. I jeszcze tutaj mini kieszonkowy albumik na karty Pokemon i Fun Pack Chilling Reign. Tak to wszystko wygląda. Wiem, że miałem tego nie dorzucać, ale jednak dorzucę, żeby to się po prostu zmieściło. Puszka metalowa na te wszystkie rzeczy. Karty z autografem, Munchlax Hikomikosa. Dorzucam kartę Holo. Jest i Snorlax Hikomikosa, Square Cut. Parę wlepek jeszcze dorzucam tazosowych i też z pierwszej kolekcji jeszcze tutaj Fortnite'owa, kod twórcy hikomikos podłoga kropka p l. I tak, zamykamy. I teraz najfajniejsza część pakowania. Pianki. Uwaga, trzy, dwa, jeden. <laughs> Ależ to jest satysfakcjonujące. To jest taki duży mystery box, naprawdę. A chcę, żeby było wszystko zabezpieczone, więc czemu by nie? Nie no, chyba będzie dobrze, chyba będzie dobrze teraz. Jeszcze znalazłem takie stare kartki, moje stare ulotki i jeszcze takie stare podziękowanie w języku Unownów napisane. Kto zna Unowny, może odczytać i sobie zapauzować. Wielka paczka do zaklejenia dla mojego widza.
Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Musimy ocalić świat.